Hejo, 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 przed Wami Sekretne życie zwierząt. Książeczka autorstwa pana Andrzeja G. Kruszewicza. Pozycję mam od wydawnictwa Rebis i premierę miała 28 czerwca 2022 roku. Piękna, sztywna obwoluta. Słuchajcie, ja bardzo lubię czytać takie zwierzęce poradniki, jak ja to nazywam. Dlatego, gdyż w telewizji nieczęsto jakoś tak dokładnie też opowiadają przed kamerą o na przykład tylu zwierzętach jednocześnie. Tutaj ich sekretne życie poznajemy na spokojnie, no i nawet z dużą dawką uśmiechu. Autor ma naprawdę świetne pióro, wie, jak zainteresować czytającego, by opowieść go zaciekawiła. Do tego zawiera szkicowniki obrazu niektórych zwierząt, co daje nam jakby pełen schemat, kogo może dotyczyć i jak dane zwierzę wygląda. Autor sam opisał, że wydaje wiele książek po to, żeby właśnie każdy laik mógł odnaleźć się w tych wiadomościach, a nie na przykład czytając naukowy slogan, który ciężko jest zrozumieć, nic z tego nie pojął. Naprawdę, tutaj ma bardzo duży plus z tego powodu u mnie. Słuchajcie, w książce przeczytamy o tym, na jakiej podstawie zwierzęta łączą się w pary. U ptaków liczy się bogate ubarwienie, które ma być chwytem reklamowym na samice. U goryli duże pośladki, no i opiekuńczość. U żab największą uwagę samic przyciąga donośny, głęboki i niski ton głosu. A jeżeli dodatkowo wibruje, oznacza duże rozmiary samca. U lwów natomiast może być inaczej. Z książki bowiem dowiedziałam się, że mogą żyć w związkach homoseksualnych. Zdarza się, że żyją nawet jako para. Pokrywają się, a nawet razem obejmują przywództwo w stadzie. Wiecie, że potrafią też okazywać sobie czułość i szacunek? Niesamowite, prawda? Och, słuchajcie, kolejną nowością była tu dla mnie informacja, że płód zebry jest czarny i białe paski pojawiają się dopiero później, więc to jest zebra czarna w białe paski, a nie odwrotnie. Albo na przykład goryle, które kojarzą nam się z agresywnością, wcale takie nie są. Bywają łagodne nawet dla innych macho z jego stada. Wiąże się z tym też opisana historia dwóch samców, Mtonga i Aziego, którą tutaj bardzo dokładnie poznamy. Jeszcze większy zasób wiedzy w tym temacie poznacie w dziale pierwszym, gdyż to nie był koniec. W drugim zaś przeczytamy o zwierzęcych kobietach, które rządzą. Buu. Poznamy tu na przykład życie surykatek, słoni, orki, lemurykatta, bonobo, czyli szympansów, hien i innych. W innych rozdziałach przeczytamy o wierności i skokach w bok, zwierzęcych podróżach, zalotach i innych ciekawostkach.
Słuchajcie, książka naprawdę bardzo Was wciągnie, gdyż chociaż całość jest klarowana jakby tak na kształt opowieści, nie reportażu, nie poradnika. Ja już tu się za bardzo podniecam tym wszystkim, co tu czytałam. Uwierzcie mi, że książka jest mega. No, cokolwiek by się nie działo, to traktujemy to nawet jakby jako bajkę, ale prawdziwą, bo to jest taka opowieść, która płynie, a nie, że mamy taki reportaż, poradnik, to zwierzę robi to, to zwierzę robi to. Nie, właśnie tu mi się ta historia bardzo podobała. Jak wiecie czy nie wiecie, nie, tu chyba nie było tych. To jest jedna seria z wydawnictwa Rebis. Są tutaj też inne sekretne sekrety życia zwierząt i innych. Mamy też, bodajże chyba było o kotach, nie pamiętam, coś jeszcze tam recenzowałam z tej serii, ale warto do nich zaglądać, gdyż naprawdę no mamy tutaj tak fantastycznie opisane rzeczy, które później dzieciom w szkole się przydają, także tym bardziej rodzice czytajcie, już nie wspominając o tym, żeby dzieci też przybliżyły się troszeczkę z naturą, no bo przecież warto tu wiedzieć takie rzeczy. Tu nie jest opisane jakoś tak sztywno, żebyście po prostu o tym nie wiedzieli, tylko przez tą książkę się, powiedziałabym nawet, że przepływa. Także jest mega ciekawa, ma obrazki, jak widzieliście. No i tyle sekretów to nikt Wam nie powie. <laughs> Według mnie mega, mega, mega i ja bardzo Wam ją polecam i się z Wami żegnam. Pa, pa!